Dzień dobry, witam Państwa w drugim odcinku programu Konstytucja na fali. Tak jak zapowiadałem tydzień temu, dzisiaj przyjrzymy się źródłom prawa w Konstytucji. Na wstępie taka drobna ciekawostka. Niedawno czytałem duże opracowanie byłego sędziego Trybunału Konstytucyjnego Mirosława Granata. Zauważył on, że źródła prawa w obecnie obowiązującej Konstytucji, tej z 1997 roku, uregulowane są po raz pierwszy. W żadnej z wcześniejszych konstytucji ta materia w ogóle nie była przedmiotem regulacji aktu prawnego tak wysokiej rangi. Co więcej, zagadnienie to uregulowane jest dość obszernie. Konstytucja wskazuje, że źródłami powszechnie obowiązującego prawa są konstytucja, ustawy, ratyfikowane umowy międzynarodowe, rozporządzenia oraz akty prawa miejscowego na obszarze działania organów, które je ustanowiły. Aktem prawa miejscowego może być na przykład uchwała Rady Gminy lub Sejmiku Województwa. Artykuł 88 ust. 1 Konstytucji stanowi natomiast, że warunkiem wejścia w życie ustaw, rozporządzeń oraz aktów prawa miejscowego jest ich ogłoszenie. Nie można więc wymagać od obywatela tego, żeby przestrzegał przepisów, które nie zostały opublikowane. W tym miejscu jako ciekawostkę wskażę tylko, że w lutym opublikowane w Dzienniku Ustaw zostały zmienione załączniki do podpisanej w Paryżu konwencji regulującej kwestię zwalczania dopingu w sporcie. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że załączniki te, opublikowane w lutym, zawierały wykaz niedozwolonych substancji i miały obowiązywać od 1 stycznia, a więc miesiąc przed ich opublikowaniem. Należy zastanowić się, jak w takim razie potraktować sportowca przyłapanego na używaniu takiej substancji, która znalazła się w tym załączniku, a wcześniej w nim nie figurowała, jeszcze przed jego opublikowaniem. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, że ten obowiązek ogłaszania nie dotyczył umów międzynarodowych. Konstytucja stanowi, że rozporządzenia są wydawane przez organy wskazane w Konstytucji na podstawie szczegółowego upoważnienia zawartego w ustawie i w celu jej wykonania. Upoważnienie powinno określać organ właściwy do wydania rozporządzenia, zakres spraw przekazanych do uregulowania oraz wytyczne dotyczące treści tego aktu.
Jest to ten przepis, o którym wspominałem w poprzednim odcinku. Kiedy poddamy go dogłębnej analizie, to możemy dostrzec trzy elementy, które musi zawierać każdy przepis ustawy stanowiący upoważnienie do wydania rozporządzenia. Są to po pierwsze wskazanie organu, który ma wydać określone rozporządzenie. Może być nim na przykład Rada Ministrów, określony minister, prezydent lub Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Drugim elementem musi być dokładnie określony zakres spraw, które w takim rozporządzeniu mają być ujęte. Ustawa musi więc dokładnie określać, co ma zawierać rozporządzenie. Wytyczne co do treści. Tutaj mamy pewien problem, bo trzeba poszukać granicy pomiędzy zakresem spraw a wytycznymi co do treści. Można posłużyć się tutaj przykładem, na przykład artykułem 50 Ordynacji podatkowej. Przepis ten mówi, że minister właściwy do spraw finansów publicznych może w drodze rozporządzenia przedłużać terminy przewidziane w przepisach prawa podatkowego z wyjątkiem terminów określonych w niektórych wymienionych tam kolejno przepisach, których jest dość dużo, nie będę całości cytował. Minister musi też określić grupy podatników, którym przedłużono te terminy, rodzaje czynności, w których termin wykonania został przedłużony oraz dzień upływu przedłużonego terminu. Myślę, że w przepisie tym dość łatwo odnaleźć każdy z tych elementów, o których mówiłem już wcześniej. Organem uprawnionym jest minister właściwy do spraw finansów publicznych. Zakresem spraw przekazanych jest po prostu przedłużenie terminu wraz z wyłączeniem niektórych tych terminów, które mogłyby być przedłużone. Natomiast wytycznymi co do treści są wszystkie te elementy, to znaczy dokładnie określone terminy, podatnicy i tak dalej, te, które były przed chwilą przeze mnie czytane. Nieco inaczej kształtuje się sytuacja aktów prawa miejscowego. Co prawda, również mogą być one ustanawiane jedynie na podstawach i w granicach upoważnienia zawartego w ustawie, ale autorzy konstytucji w tym wypadku nie obwarowali treści przepisu wskazaniem przepisów ustawy, na podstawie których mają być wydawane akty prawa miejscowego oraz wskazaniem zakresu spraw, które mogą być aktami prawa miejscowego uregulowane, a także wytycznymi co do ich treści. Trudno natomiast wyobrazić sobie przyznanie Radzie Gminy kompetencji do podjęcia uchwały bez wskazania, w jakiej sprawie mogą być te uchwały podejmowane, choćby w sposób dość ogólny.
Zważywszy też na fakt, że akty prawa miejscowego wydawane są jedynie na podstawie ustaw, to trzeba uznać, że nie mogą być z nimi sprzeczne, a niewątpliwie gdyby organ samorządu podjął uchwałę w sprawie, która nie wynika z ustawy zawierającej upoważnienie, to miałaby miejsce właśnie taka sprzeczność. Zbliżając się do końca, pozwolę sobie jeszcze na jedną uwagę. Zgodnie z artykułem 178 ust. 1 Konstytucji, sędziowie w sprawowaniu swojego urzędu są niezawiśli i podlegają tylko Konstytucji oraz ustawom. Przepis ten nie stanowi podstaw ku temu, żeby Wojewódzki Sąd Administracyjny mógł odmówić stosowania przepisów ustawy. Stanowi natomiast podstawę do tego, co wydarzyło się niedawno w Opolu, kiedy sąd uznał, że odmówi stosowania przepisów rozporządzenia, uznając je za sprzeczne z ustawą. Przepis ten nie pozwala sądom dokonywać oceny zgodności ustaw z konstytucją, bo to jest uprawnienie zarezerwowane dla Trybunału Konstytucyjnego. Pozwala natomiast sądom dokonywać oceny zgodności rozporządzeń z ustawami i oczywiście też z konstytucją. Zapewne zauważyli Państwo, że pominąłem tutaj kwestie związane z umowami międzynarodowymi i ich miejscem w porządku prawnym. Uważam, że to zagadnienie wymaga więc poświęcenia więcej czasu, a nawet całego odcinka. I właśnie umowom międzynarodowym poświęcę kolejne nagranie. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.